Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, a w klasie najlepszy klub. Naprzód Żernica, co tydzień na YouTube. Naprzód Żernica, oglądaj, zostaw sub. Naprzód Żernica, pozdro fan klub. Akcja, podanie, strzał, punkt. Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol!
Naprzód Żernica, a w klasie najlepszy klub. Naprzód Żernica, co tydzień na YouTube. Naprzód Żernica, oglądaj, zostaw sub. Naprzód Żernica, pozdro fan klub. Akcja, podanie, strzał, punkt. Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, a w klasie najlepszy klub. Naprzód Żernica, co tydzień na YouTube. Naprzód Żernica, oglądaj, zostaw sub. Naprzód Żernica, pozdro fan klub. Akcja, podanie, strzał, punkt. Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol!
Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, a w klasie najlepszy klub. Naprzód Żernica, co tydzień na YouTube. Naprzód Żernica, oglądaj, zostaw sub. Naprzód Żernica, pozdro fan klub. Akcja, podanie, strzał, punkt. Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol! Naprzód, naprzód, hej gol! Naprzód, naprzód Żernica, hej gol!
Jesteście.
Cześć, witamy wszystkich po bardzo zimnym prysznicu w Rudnie, ale dzisiaj też niełatwo przeszkoda do przejścia, bo przyjechała um, drużyna trenera Adika, który po prostu wie, że tu nie przyje, powiedział, że nie przyjechał na wycieczkę, także czy ta przeszkoda dzisiaj przejdziemy, czy zaś będzie zimny prysznic, o tym dowiemy się za dziewięćdziesiąt minut. Na mecz Majer A-klasy, L K S Naprzód Żernica, Tęcza Wielowieś zapraszam Państwa Adam Przybyła, Paweł Sufner, cześć, siemanko. Za kasterami Marcin Karcewicz i Rafał Rusin.
Najlepszy styl zrobił w życiu.
Najlepszy styl w życiu i jak mikrofon nie działał. Ja już tego nie powtórzę. Cześć młodzieży, no muszę to powtórzyć jeszcze raz, ale nie wiem, czy się uda.
Na razie nie masz, bo jest...
Paweł to cyk. Już? Cześć. Po zimnym prysznicu w Rudnie kolejna bardzo trudna przeszkoda do przejścia. Przyjechała banda trenera Adika z Wielowsi, która też postawi na pewno trudne warunki. Czy uda się ta przeszkoda przejść, czy na będzie kolejny zimny prysznic? O tym przekonamy się za dziewięćdziesiąt minut. Na mecz Majer A-klasy, L K S Naprzód Żernica, Tęcza Wielowieś zapraszają Państwa Adam Przybyła, Paweł Sufner.
Cześć, siemanko.
Za sterami Marcin Karczewicz i Rafał Rusin. Jest z nami nasz zawodnik, który, który ma kontuzja, strzelał bramki w naszym zespole. Woziu, Woziu, powiedz, jak się czujesz, czy wrócisz do gry, zanim, zanim o taktyce, zanim o składach. Woziu musi nam tu przedstawić.
A spinaj siadam, bo minuta ciszy będzie.
A. Minuta ciszy będzie.
To może potem.
Dobra. Także Paweł mnie tu, dobrze mnie tu e, sprostował, że tak.
Zanim, zanim zaczniemy e, mecz, minuta ciszy dla świętej pamięci pana Piotra Walugi, byłego prezesa, trenera naszego klubu.
W dniu dzisiejszym y, odprowadziliśmy na wieczne spoczywanie pana Piotra Walugę, byłego prezesa. Także minuta ciszy.
Także jeszcze raz wyrazy współczucia dla całej rodziny pana Piotra Walugi. Oby, oby mu tam na górze było dobrze i oby oglądał na te wszystkie kluby, którymi był częścią, którym też kibicował, na Wilki Wilcza, na Żernica.
Także myślę, że dzisiaj z góry będzie nasz, nasz patrzył i zanim rozpoczniemy gra, zanim o taktyce, Woziu, powiedz kibicom, jak ty się czujesz, czy już z kolanem wszystko dobrze?
Cześć, witam was wszystkich. Z kolanem można powiedzieć prawie dobrze. Na tyle dobrze, że, że pozwolili mi doktory wrócić do pracy od października. No ale o graniu w piłkę na ten moment nie ma mowy, także ucinam od razu twoje pytanie i do gry nie wracam. Także jedynie co to mogę kibicować chłopcom.
Także to z nami pokomentujesz dzisiaj. <laughs> Dobrze.
Będzie mi bardzo miło.
Także e, dziewiąta L K S Tęcza Wielowieś po sześciu meczach z dziewięcioma punktami, bilans bramkowy dziesięć bramek strzelonych, dziesięć straconych kontra gospodarz L K S Naprzód Żernica po sześciu meczach trzynaście punktów, niesamowity bilans, trzydzieści trzy bramki strzelone, dwanaście straconych. No i po, tak jak Adam już wcześniej powiedział, prysznicu zimnym w Rudnie, głodni zwycięstwa, głodni trzech punktów. Walczymy. Już pan sędzia liczy zawodników. Przygotowany jeszcze bramkarz Wielowsi zmierza w stronę bramki. I lada moment zaczynamy to spotkanie. Od razu możemy przywitać wszystkich na czacie. I ruszyli. Adam, kurczę, a składy? Zapomnieliśmy o składach, już przedstawimy.
Tak.
Na początek skład Tęczy Wielowieś w bramce Kluba Dawid.
Skład Wielowsi.
Dalej Kwaśniok Mariusz, Mazur Kamil, Gral Dominik, Sahar, Sacher Rafał, Gała Wojciech, Grala Michał, Kozłowski Jakub, Jarzmik Paweł, Osman Andreas i najlepszy strzelec, kapitan L K S Tęczy Wielowieś z numerem dziewiętnastym, Dziambor Dawid.
Jeżeli chodzi o skład L K S-u, no w bramce tradycyjnie Dawid, prawe skrzydło dzisiaj powrót do składu Roberta Lobana, powrót do składu na pozycja stopera Rakowiecki z Kazim będzie tworzyć pra, pra, para stoperów na lewym skrzydle um, Wnuk, środek pola tworzą Seba Kubik i Remik Sobek, przed nimi Karol Cieślar, prawe skrzydło z, y, y, Bartek Sodel, na lewym skrzydle Kracha, no i wysunięte nasze żądło, siedemnaście bramek już w tym sezonie, Jasiu Cieślar. Trenerem jest y, no Piotr Wieczorek, no nie trzeba go wszystkim kibicom przedstawiać, ławka też mamy mocno, także będzie kim straszyć.
Tak jest, pełna ławka rezerwowych. E, rozmawialiśmy tu przed meczem z trenerem Wielowsi.
E, z panem Juszczykiem Adrianem. E, powiedział, że ale uwaga, chwila przerwa, bo już pierwszy, pierwszy strzał Remka Sobka, który na pewno będzie chciał odkupić jakieś tam swoje winy na mecz z Wielowsi, z Rudnym, bo tam nie wykorzystał wspaniałej sytuacji, to na pewno będzie zmobilizowany i w stu procentach walczył dzisiaj o trzy punkty.
Remik Sobek.
Wrócę do mojej myśli, rozmawialiśmy z trenerem Adrianem Wielowsi przed, przed meczem. E, e, powiedział, że w bardzo okrojonym składzie trochę zawodników mu wypadło, no ale broni nie składa i będą walczyć o trzy punkty.
Tak jest, nie, dosłownie powiedział, nie przyjechali my tu na wycieczkę. A jeszcze ci powiem, rozmawiałem przed meczem z Remkiem Sobkiem, powiedział, obiecał mi, że będzie dzisiaj nie do zatrzymania. Także, yy, yy, słuchaj, po pierwszych minutach widać, że idzie Karol Cieślar teraz. Będzie strzelał! Strzał ostrzegawczy.
Już się denerwuje trener Wieczorek, bo inaczej miała ta akcja wyglądać, no ale młody, młody Cieślar z fantazją chciał zakończyć tę akcję z muzyką. Strzał nieudany.
Młodość rządzi się swoimi prawami, ale faktycznie na prawej stronie bardzo fajnie wychodził tam Bartek Sodol i szło do niego zagrać ta piłka. Ale strzał jest strzał, jak się to godo.
Tak, nie ma kontry.
I, i, i nie ma kontry z tego, no to było najważniejsze w tej sytuacji.
Także mamy nowego tutaj gościa, jest z nami dzisiaj gościnnie Mateusz Woźnica, popularny Woziu.
Tak jest, Wozi. Jak się dzisiaj spiszesz, to chyba zostaniesz częścią NaprzódTV, jak już nie planujesz kontynuować gry.
Czyli walczymy o kontrakt.
Tak jest.
<laughs>
A już patrzę na czat, zerką, tu już czterdzieści trzy tysiące z nami. Początek meczu, witamy stałą ekipa Tygrysa, Adriana, Piotra, pana Petra. Marcin jest z nami, jest pan Piotr, na pewno jest Klaudia z Arturem znając życie, także witamy wszystkich stałych kibiców. Witamy też kibiców Wielowsi, jeśli są z nami na czacie. Piszcie, komentujcie, my będziemy z wami wchodzić w interakcja, żeby nas się fajnie słuchało i fajnie oglądało ten mecz.
Ej, Paweł, a powiedz mi, czemu nie, nie ma Wozia dzisiaj na czacie? A zawsze był. <laughs>
Dzisiaj będzie się mógł wypowiedzieć przed mikrofonem. I już Kracha, Kracha już zaczyna tańcować. Pierwsze zwody. Zagranie do Remka Sobka, złe przyjęcie Remka, ale faulowany tam przez zawodnika Toszka z numerem jedenastym, Galla Michał. To widać będzie mózg drużyny Gala Michał razem z Gałą Wojciechem z numerem dziesiątym będą tu rządzić i dyrygować poczynaniami Wielowsi. Ale to na razie Żernica ma inicjatywa. Już pierwsze uderzenie Wozia. O, dzisiaj my są, widzę, nastawieni na strzały z dystansu.
Tak jest, Rakowiecki strzelał minimalnie koło słupka, no ale taki strzał ostrzegawczy. Dwa strzały my już oddali.
Tak, to trzy, trzy Adam. Piąta minuta, już trzeci strzał.
Trzy strzał, bo jeden obroń, jeden celny, dwa niecelne, tak jest.
Tak jest. Także widać naprawdę, widać, że chłopcy chcą porażka z ostatniego tygodnia odkupić i zdobyć trzy punkty.
Już długo piłka. Zawodnicy z Wielowsi wygrywają górny pojedynek, ale już Damian sprowadza piłka na ziemię do Wnuka. Wnuk spokojnie do Szulca i już nasi się ustawiają. Dawid z powrotem do Mateusza Wnuka i już musimy kontynuować ta akcja pozycyjną. Prostopadłe podanie Jasia Cieślara. Cieślar piętką do brata i znowu uderzenie z dystansu Bartka Sodla.
Bartek Sodel. Fajnie z lewej nogi Bartek Sodel próbował po długim, ale niestety piłka nie wpadła do bramki. Ale myślę, że bardzo dobra decyzja i bardzo fajna akcja. Nasz, powiem ci tak, jeszcze musimy też kibicom powiedzieć. Tydzień temu nasz taki komentarz był ospały, niemrawy, ale dzisiaj, Paweł, jadymy już z muzyką. Woziu, musisz nam pomóc.
Werwa od samego początku, panowie. Tak samo jak chłopcy na boisku, cztery strzały w pięć minut.
Tak jest.
Co prawda można powiedzieć, że nie były jakieś one super groźne, ale jak się nie strzelo, to się bramek nie zdobywa, także trzeba próbować i co strzał będzie lepiej, a piłka wpadnie do siatki.
I w końcu ta... Co? Tak jest. I pan, teraz tak jeszcze, żeby formalności stało się zadość. Przypominamy o nawadnianiu i o przykrywaniu, bo jeszcze pomimo późnej pory, że już październik na karku, pszczoły jeszcze mogą grasować. Obejrzyj, już tu jedna grasuje, patrz.
Tak, już tutaj odpowiedzi na wasz czat. Paduch na ławce, Pazdi też na ławce, także fankluby obu panów, czekajcie, czekajcie, bo na pewno wejdą i oby wnieśli coś dobrego do naszej drużyny.
A ja jeszcze chcę powiedzieć fanklubowi od Pazdigo, że dzisiaj mam okulary od Pazdigo, które mi dał na wyjaździe w Ochodzity. Także.
Kurczę, Adam, a ty masz nowy telefon?
Nie. Nie nowy.
Nie nowy? Tak patrzę.
No bez pokrowca, Paweł, bez pokrowca.
A, bo jakoś lepiej widać na nim niż zawsze ten czat.
Bo bez...
To myślałem, że to jest twój nowy telefon.
<laughs> Nie.
NaprzódTV jeszcze tak nie zainwestował w ciebie.
Nie, ale prezes obiecał, że mi na następny mecz kupi. <laughs>
Tak, już tu tradycyjnie pojawiają się u nas osy.
Tak, przykrywać, tak, jak ktoś ma otwarty napój, przykrywać albo jakąś zatyczką, żeby osa nie wpadła i żeby nie była potrzebna karetka pogotowia. Także patrzmy, co się dzieje. Świetne rozgrywanie piłki przez Tęczę Wielowieś. Długa piłka, ale już tam jest Robert Loban, który wrócił po, po jednym meczu absencji i Bartek Sodel. Odegranie do Roberta, ale uprzedzony jest Remik. Środek pola, teraz niestety my przegrali. Bardzo fajnie Mateusz Wnuk uprzedził. Ale uwaga, zagranie lewe skrzydle trzeba bronić i rzut z autu, piłka trafiła prosto do Bertika.
No, trener, trener Adrian Wielowsi nas tu straszył, że okrojony skład, no ale chłopcy potrafią też piłkę rozegrać i z pierwszej piłki i zawiązać jakąś akcję, więc nie będzie to gra do jednej bramki. Teraz uwaga, groźne dośrodkowanie.
Znaczy, jo, ja powiem tak, że Wielowieś to nie jest drużyna z pierwszej łapanki. I jest Kracha na lewym skrzydle. Jedzie do środka. Ale teraz niecelne zagranie, ale Kracha faulowany.
O jak teraz
Sędzia stosuje, mówi, że nie ma faulu. Mateusz znów przerywa. Fajnie zawiąże się akcja Tęczy Wielowieś. Dośrodkowanie na pole karne, ale świetnie to Kazi przecinał. I piękne zagranie tu do Karola Cieślara. No ja, no Karol teraz za wysoko noga podniósł, uderzył zawodnika z Wielowsi w głowę, no i faul dla drużyny Wielowsi, która rozpocznie rzutem wolnym.
już tam piłkę ustawia z numerem szóstym Jarzmik Paweł. Rozgląda się w stronę kolegów. Dośrodkowanie. Wybije to tam
Ale teraz świetne zgranie Karola.
wszystko. I już Damian na pełnym sprincie przyjmuje piłkę na lewym skrzydle. Rozgląda się, wypatruje kolegów. Prostopadle wychodzi Karol, ale Damian sam do środka. Do Remka Sobka, Sobek jeszcze dalej do Sodla. Sodel przyjmuje raz. Wypuszcza Lobana, dośrodkowanie Lobana wzdłuż bramki. Jest jeden zero! Nie ratują się zawodnicy.
Coś niesamowitego, ależ to była piękna akcja całego zespołu.
Ratują się zawodnicy Wielowsi.
Leży tam chyba Karol w polu karnym, ucierpiał w tym starciu.
Zderzył się z bramkarzem Wielowsi.
Tak jest, Karol leży, oby to nie było coś poważnego.
Dwóch młodych chłopaków, Kluba Dawid, bramkarz Wielowsi i Karol Cieślar. Po tym zderzeniu bramkarz już pije woda, już wszystko w porządku. Karol też się zbiera, Karol jest twardy. Jeszcze kuleje, ale miejmy nadzieję, że wróci do gry cały i zdrowy.
Karol to jest twardy chłop.
I już rzutem sędziowskim zaczyna pan sędzia, pan Mateusz Pieprzyca. Dobrze, Adam, imię powiedziałem?
Tak, dobrze, Mateusz Pieprzyca, tak jest. Mateusz Pieprzyca biegnie szybko bardzo na polu do środka boiska i pokazuje kciukiem, żeby bramkarz Wielowsi rozpoczął grę.
Młodzi kibice nasi już tam prowadzą doping. Nieustający od początku. Miejmy nadzieję, że zawodnicy zaraz im się odwdzięczą bramkami.
Teraz w ataku pozycyjnym zawodniki Wielowsi. Piłka prowadzi Gała, ale strata. I już długa piłka na Karola, ale złe zgranie. I znowu przejmuje Gała, szuka tam napastnika. Wszystkim połapał się Rakowiecki. I jademy w drugą stronę.
I faulowany.
Wybicie na uwolnienie, faulowany Remigiusz Sobek. I zaczniemy rzutem wolnym na naszej połowie. Dużo strat teraz w tym, w tym fragmencie gry i z jednej, i z drugiej strony.
Panowie, dziesięć minut meczu. Jakie opinie? No, będzie yy, trudny orzech do zgryzienia.
Na pewno będzie ciężki mecz, ale też widać, że obie drużyny, jak się to godo potocznie, nie pałują tej piłki, bo zarówno Tęcza, jak i wiadomo Naprzód próbują ją rozgrywać.
Tak.
Także że widać, że tutaj nie ma jakichś strachu jakiegoś, czy, czy, czy zawodników, którzy boją się wziąć na swoje plecy przyjęcie czy rozegranie tej piłki, także być może te strzały z dystansu to na razie może być taki klucz, oby się poprawiły trochę z tą jakością tego strzału. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej teraz.
Teraz Remik, lewa noga, strzał!
Remik znowu z dystansu, znowu z dystansu, to co właśnie przed chwilą powiedział.
Aj, aj, aj.
Jak nie idzie wjechać w pole karne, to trzeba strzelać z dystansu.
I broni bramkarz. To trzeba strzelać.
Tak?
Tak jest, jak nie idzie właśnie wjechać, to trzeba strzelać.
Tak, ale po tych, po tych dwunastu pierwszych minutach wizualnie to Naprzód prowadzi gra. Stworzą sobie więcej sytuacji. Wielowieś próbuje się odgryzać, no ale tak jak powiedział Woziu, nie wybijają, próbują grać piłką. Nie jest to tak zwana laga na lewego, ale, ale naprawdę szykuje nam się fajny mecz.
<laughs> Tak jest. A jeszcze, a jeszcze chciałem powiedzieć do tych wszystkich, co oglądają, albo będą...
Uwaga, bo teraz druga piłka, tam Rakowiecki.